No kochani, chodzę wśród takich tutaj murów z tyłu. Chciałam zrobić Wam zdjęcie. Nie mam zielonego pojęcia, coś mi tam wyskakuje, jakaś informacja. Jakbym mogła filmik, a zdjęcia nie mogę zrobić. No trudno, zrobię następnym razem. I tak jak wspomniałam wcześniej, mam problem. <laughs> Szukam dla Was miejsca, gdzie mogę sobie stanąć. No właśnie idę, tutaj jest mur jeden, jest drugi, no więc postawiłam aparat. Troszeczkę <laughs> mi to utrudnia, bo tam w Niemczech wzięłam rowerek, jechałam sobie gdzie chciałam, mogłam stanąć. No niestety, tutaj nie mogę gdzie chcę, bo albo jest zbyt dużo osób, które się przechadzają, albo zajmują miejsca, na ławce nie postawię. Taka lekka obawa, bo wiecie, <laughs> u nas w Polsce chodzą tacy różni panowie, więc jak ja zostawię gdzieś tam aparat, komuś nie przyjdzie do głowy, będzie przechodził, złapie mi ten aparat. No chociaż ja pozytywnie powinnam już myśleć, no ale różne rzeczy się zdarzają, tak. No troszeczkę mam ograniczone dzisiaj <laughs> pole działania, ale to nic. Już teraz zrobiłam rozeznanie, więc wiem, że trzeba jechać rowerkiem, mimo że u nas przemieszczać się rowerkiem jest katastrofa, bo tym rowerkiem więcej się idzie niż się jedzie, no ale to nic. Jak będzie piękna pogoda, postaram się gdzieś pojechać dalej w peryferia i już będę mogła sobie coś tam pogadać, kochani. Wczoraj zrobiłam sobie taki test, bo jeszcze jakoś tak ciągle nie ma czasu, bo wasze pogaduchy ze mną <laughs> nawet do rana trwają, do pół do czwartej, także ciągle coś się dzieje. Albo ja już zasypiam, co mnie się nie zdarzyło, zasypiam przy laptopie, bo biorę sobie go do łóżeczka. Jeszcze miałam takie niskie ciśnienie, jeszcze było tak deszczowo i byłam taka, wiecie, jak z innej planety. No może od dzisiaj wrócę <laughs> pomalutko do siebie. I właśnie wczoraj zadałam sobie pytanie do kronik, co ja dzisiaj mam wam powiedzieć, jaki przekaz. Oczywiście to zanotowałam, kochani. Przekażę wam to. Jeszcze nie wiem, czy ja wam to po prostu napiszę, czy to przeczytam z kartki jako na filmiku. Bo jak dam na Facebooku, to gdzieś ucieknie, a jak zostanie na filmiku nagrane, to będzie to mogło krążyć. Odpowiedź przyszła, ja to zanotowałam, oczywiście tak jak będzie, nic nie zmieniając, każdy wyraz po kolei, to co ja odczytałam, nie będzie zmienione, bo to tak działa, nawet jak jest coś niegramatycznie, albo niezrozumiale, albo nawet jakby się urwało zdanie, to tak ma być. Więc to był mój taki pierwszy odczyt <laughs> po kronikach Akaszy. Miałam zrobić sobie, ale już padłam. Wtedy, kiedy znowu zaplanowałam zrobić sobie, to byłam u teścia, wypiłam kieliszeczek <laughs> alkoholu, a po tym nie wolno robić. Znowu jak sobie zaplanowałam, to rozmawiałam z Izunią. No kochani, no czyli tak ma być. Na dzień dzisiejszy. <laughs> Więc postaram sobie może zapytać się, a mam mnóstwo pytań, kochani. O, Jakiś pirat drogowy. Mam mnóstwo pytań do moich kronik, także chcę wiedzieć, co mam dalej robić, pewne kroki, czy ja już mam to zacząć robić, czy nie robić, czy przyspieszyć i tak dalej, bo moje marzenia oczywiście są rzucone i to na pewno się spełni, ale pewne rzeczy chcę wiedzieć, żebym to zrobiła lepiej, dokładniej i tak dalej, no to się popytam i potem do dzieła. No to ja Was tak bardzo kocham, kochani. Idę sobie przez miasto. Jest bardzo gorąco. Wzięłam sobie nawet maleńki sweterek, niepotrzebnie. Już praktycznie jestem gotowa, nawet bym sobie na gołe nogi się rozebrała. Skarpetek oczywiście nie brałam, bo mi nie były potrzebne. Mam dzisiaj cicho biegi, także fajnie, bo wygodnie mi się chodzi, bo ja zazwyczaj chodzę na wysokich butach, ale myślałam właśnie dzisiaj, że jak będę sobie krążyła, to lepiej mi będzie w takich. No i co bym wam powiedziała, kochani? To na razie tyle. Nie było za ciekawe. No nie szkodzi, bo mój mózg jeszcze jest tam, wiecie, w obłokach, on sobie tam fruwa, ale chciałam wam nakręcić filmik po prostu z mojego miasta, bo zawsze było poza granicami mojego miasta, poza granicami Polski, a teraz poznacie moje miasto. Będę się starała tak z każdej strony coś wam pokazać, nakręcić. No i skoro znacie mnie, poznacie moje miasto, może komuś się spodoba moje miasto, będzie chciał odwiedzić kiedyś je. No to ja was zapraszam, całuję, żegnam, kochani, i buziaczki. I zobaczcie, tu są takie mury. Tam, gdzie byłam kiedyś z Izunią, to były jedne mury, tutaj z drugiej strony są te mury, czyli tutaj jest taki niższy, tutaj jest wyższy. Widzicie? I tam w środku właśnie jest moje miasto, czyli to było takie zabezpieczenie, że nikt tu nie mógł się dostać do naszego miasta. Tutaj widzicie na dole, gdzie widzicie ten dach brązowy. Tam kiedyś u nas był dworzec autobusowy. W tej chwili nie mamy dworca autobusowego. Jest sklep Netto, także <laughs> ludzie wsiadają po prostu prosto z dworu do autobusu, nie mają gdzie się zatrzymać. No to troszeczkę to jest niefajne, bo dworzec jednak by się przydał. Także może w przyszłości coś tutaj nasze miasto wymyśli, żeby zrobić ludziom dworzec. No i widzicie, tam są te mury. Ciągną się dalej. A tędy właśnie się idzie do rynku mojego. Moje miasto jest takie kochane, że ja w ciągu godziny obejdę je całe. Teraz idę sobie z drugiej strony i będę wchodzić tą taką odnogą, co wam mówiłam wtedy tam od tej fontanny na filmiku, do rynku. I teraz znowu jestem z drugiej strony i idę sobie do rynku. Także w sumie na piechotkę obchodzę sobie całe moje miasto. Mogę obejrzeć wszystko, załatwić wszystkie sprawy bez kłopotu.
Nie muszę się martwić, że zajmie mi to dużo czasu. No to ja Was, kochani, żegnam. Idę sobie dalej. Pooglądam, co jest w sklepikach. Kupię to, co mam sobie kupić. No jeszcze kawałeczek przejdę się z Wami. No i tam jest dróżka jedna. Tu jest dróżka druga. Mogę sobie iść, którą chcę, ale ja sobie pójdę tam prosto, bo tam jest więcej sklepików. No to kocham Was. Zobaczcie moje niebo. Jest cudowne, piękne, czyściutkie. A tutaj jest cukiernia Ambrozja. Jakby ktoś chciał na ciacho przyjść. No, to tyle. Tam byliśmy za murami. Spójrzmy na niebo. Bye, bye.